Cześć, chciałbym dziś pokazać Ci niesamowity zwrot, a właściwie phrasal verb, czyli frazal, coś, co przyda Ci się już na początku Twojego angielskiego, ponieważ ten zwrot, ten zlepek słów oznacza, no właśnie, dowiemy się, co oznacza. Chodzi o find out i gdybyśmy to sobie rozebrali na czynniki pierwsze, to find oznacza znajdować, nie szukać, tylko znajdować i out to takie jakby co, że poza? Można skojarzyć z piłką nożną, wyrzucanie piłki z autu, czyli out to jest tak jakby poza, wychodzenie poza coś. Tak? Możesz to sobie tak skojarzyć, że to jest takie na zewnątrz. To właśnie jest ten kierunek na zewnątrz. Czyli co? Find out to znajdować na zewnątrz? Nie ma to zbytnio sensu, ale gdy tak się dobrze w to wczujesz, to jest to takie znajdowanie czegoś na zewnątrz, czego jeszcze nie mamy w sobie, przy sobie, w głowie. A jak czegoś nie mamy, to musimy się dowiedzieć, tak? Czyli to find out oznacza dowiedzieć się czegoś. Takie znaleźć jakąś informację na temat, którego być może w danym momencie poszukamy. Poszukujemy. Polska język trudna. I najlepiej nauczyć się czegoś na przykładach. Wierzę, że po przerobieniu tych przykładów, tych zaledwie 5 przykładów, już skutecznie zapamiętasz ten zwrot. Let me find out what time the class starts. Jeżeli jesteś osobą początkującą, to wiedz, że do zrozumienia tego zdania warto jeszcze znać ten czasownik let. Warto go rozumieć, to bonusowo tak dorzucimy jego znaczenie. Czasownik let, gdybyśmy wrzucili do słownika, to on oznacza pozwól, tak, pozwalać komuś. I will not let you go, czyli nie pozwolę ci iść, odejść. I gdybyśmy to przetłumaczyli słowo po słowie, takie let me find out, czyli pozwól mi się dowiedzieć, nadal miałoby to sens, ale ten let, czy też kierowany do liczby mnogiej let's, let us, to pamiętaj, że to jest coś takiego jakby zachęcenie do działania, takie zachęcenie do akcji, takie zróbmy coś, albo niech ja coś zrobię, to jest takie trochę niech. Więc pamiętaj, to let jest takim zachęceniem do akcji. So let me find out to będzie takie niech no ja się dowiem. What time the class starts. O jakim czasie zaczyna się class, to są takie zajęcia, jakby lekcje. Czyli takie jakby pozwól mi dowiedzieć się, o której zaczynają się zajęcia. Tak możesz to sobie wyobrazić. My po polsku byśmy może powiedzieli coś w stylu daj mi chwilę, sprawdzę, o której się zaczynają zajęcia. Albo być może takie niech no ja sprawdzę, o której te zajęcia się zaczynają. To spróbujmy kolejny przykład. Let's find out if the store is open. I widzisz, znów mamy tutaj ten czasownik let, ale tym razem kierowane do liczby mnogiej. So let's find out. Takie dowiedzmy się, let's, zachęcenie do akcji, zachęcenie do działania. Takie niech dowiedzmy się. Let's find out if the store is open. Dowiedzmy się, czy sklep jest otwarty. Zaś w przeszłości to find zmienia nam się na found, bo jest to czasownik nieregularny, czyli jeden z tych naszych ulubionych. So found out to będzie dowiedziałem się czegoś. I found out that something and something. Ja się czegoś dowiedziałem. Tak jakby trochę odkryłem. Tutaj już bliżej do rozumienia. I weźmy coś takiego smutnego, coś, co zadziała na emocje, coś, co być może zdenerwuje. She found out he has a lover. Albo ktoś mógłby powiedzieć mistress, czyli ona, she found out, ona się dowiedziała, ona jakby to odnalazła, że on ma lover, czyli kochanka, mistress, także to będzie właśnie kochanka. Pojawiły się u Ciebie emocje? Doskonale, bo zapamiętasz ten zwrot. Nie może być tylko samej nauki dla nauki, nie zawsze będzie przyjemnie. To spróbujmy takie zdanie. On próbował się dowiedzieć, czy ona go lubi. To próbował się dowiedzieć, to wiemy, że to będzie find out, ale w przeszłości, czy tu nam się coś zmieni? Możesz spróbować to powiedzieć. Natomiast poprawną wersją będzie he tried to find out if she liked him. Dlaczego nam się tutaj nie zmieniło? Ponieważ zauważ, w języku polskim działa to dokładnie tak samo. On próbował, co próbował? Dowiedzieć się. So he tried, i to mamy już przeszłość, bo on próbował w przeszłości. Czego próbował? To find out if she liked him. I spokojnie, nawet jeżeli teraz ci się to wydaje niezrozumiałe i będziesz z tym popełniać jakieś drobniejsze błędy, i tak to z czasem opanujesz. Najważniejsze, żeby dziś, po tej lekcji, po pierwszym spotkaniu, i gwarantuję ci to, że z tymi przykładami to zapamiętasz, zapamiętać zwrot to find out, czyli dowiadywać się czegoś. I jeszcze mam takie pytanie, bardzo proszę, daj mi znać, czy taka forma jednego zaledwie przykładu, jednego zwrotu, jednego słowa jest dobra. Czy może wolisz listę 10 słów, 10 zwrotów? Bardzo Cię proszę, daj znać w sekcji komentarzy, a jeżeli się podobało, to będzie mi z tego powodu bardzo miło, jeżeli coś po sobie pozostawisz. Cześć!